Ku, a siedzimy tu. Kondones. Tamci nie mają strefy chyba. No. Tam jeden w krzaku naprzeciwko. Bieg. To powiedzie, że jak nie wraca, to żeby się pakowała. A co do tego pakowania, to mam ku-, a dla ciebie, człowieku, takie newsy, że my możemy mieszkać, będziemy mieszkali we dwójkę, jak będę miał osiemnaście lat już. We dwójkę. Ja i ty. I twoja dupa w razie czego. Aha, jak? To trzeba będę miał cały czas inną, więc. Krzysiu będzie tak, w poniedziałek blondynka, we wtorek jakaś brunetka, co tydzień, a inna codziennie. Ty, bo to live'a mam, ja takie głupoty gadam. Żart w G T A oczywiście, widzowie. Mamy raz, dwa, trzy, cztery chyba duo i solo jakieś chłopy. Widzę. Chyba te, te plecy to chyba nikogo nie ma jednak, Krzysiu, wiesz? Wiem, ale mi chodzi o plecy, są, wiesz, że są chyba same, ale chyba ich tam nie ma jednak. Ale plecy coś bije, musimy uważać. Się biją na plerach. Tylko nie marnuj, nie marnuj, nie marnuj. Tu będą, wiesz, szli na nas. Dostałem. Za drzewem się chowam. Możemy turtlasy. Albo dobra, czekaj, tu będą szli. Kondonesy. To bym turtla dał. Nie, ten domek nie będzie w strefie. Nie będzie w strefie, nie będzie w strefie. Nie będzie w... Będzie. Zostajemy tu? Chłop na mnie, chłop na mnie, chłop na mnie. Wracam.
I tu siedzimy. Tylko tego krzaka bym rozkroił. Stój se na, na tym, na, ten, na kucaku i czekajmy.
Nie, mam tego, ja ten znajomy,
Pięć,
Ja
uważaj. Aha, nieźle. A ty jesteś na nim.
A
Dobra, on jest niezły. trzynaście fragów. On solo może być, bo był jeden solo. Mi się powoli siku chce, ku... A. Pi... Piję ten sok cały czas. Nie, spokojnie, jeszcze jest git. Katarzyna Piskosz. Siema, wracam z meczu Legii. Siema, Mati. Kto wygrał? Ty w ogóle dzisiaj jakieś tam urodziny były na tej Legii, co nie? I na ten mecz się sprzedało ponad dwadzieścia dwa tysiące biletów. Siema, wracam z meczu Legii. dwa dwa. No to nieźle. To nieźle. A, a ty na działkę wracasz czy do domu?
No. Nie wiem. Też nie widziałaś.
Ty wychodzisz do lobby czy nie? dwa dwa. No to nie pograli za bardzo ci legioniści do dupy. Ale remis strzeli tak naprawdę dobrze. Zobaczę zaraz, które mamy miejsce w tabeli. dwa dwa w ostatniej minucie Legia na dwa dwa. Tak to przegrała. Tak to przegrywała zero dwa. Aha, czyli Legia w ostatniej minucie na remis strzeliła. No dobra, a ty na działkę czy wracasz, czy gdzie, mordoczko?
Bo my Masz, wysyłam ci.
Ty, w osiemdziesiątej trzeciej z karnego i w dziewięćdziesiątej plus dwa doliczony gol. Ale debilu, co tak? Na działkę czy na... czy do domu? Napisz mi, a nie tak. Nieźle odpięty. Tabelę. Legia drugie miejsce, jedenaście punktów. Wisła Płock pierwsze trzynaście. Stal Mielec trzeci dziesięć punktów. Dobra, drugie miejsce na razie jest git.
Nie.
W sumie graliśmy z Górnikiem Zabrze, no to wiesz. Górnik Zabrze nie jest zły, a ma miejsce które? Dobra, dziesiąte. Ma remis, przegraną, wygraną, wygraną i przegraną. To nieźle. Do domu jutro na działkę chyba. No dobra, dobra. A ty będziesz mógł jeszcze dzisiaj pograć? Czy masz konsolę na działce? Na działce pewnie masz konsolę, to chuj. Tak to by się z proszkiem pograło jeszcze dzisiaj. Ale pewnie konsolka na działce. Czekaj, zmienię se lotnię i kilofa.
Chyba
Kilof i lotnia. No, na działce mam konsolę. Właśnie wiem, wiem, wiem. Dobra, to się pogra jutro w razie czego. No, tysiąc czterysta osiemdziesiąt mam do końca. trzy tysiące pięćset dwadzieścia. Zaczynaliśmy, jak mieliśmy trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt, a zagraliśmy trzy gry.
masz wyglądają jakieś kondones.
Czyli dwieście punktów tak naprawdę w trzy gry.
Tak.
dwieście punktów. A, to sorry. Z Alanem i jego rodzicami i moim tatą byliśmy. No spoko, spoko, fajnie. Ja to dzisiaj też miałem się wybrać na mecz, ale ja zamiast meczu to byłem dzisiaj całym, calusieńki dzień w pracy. Od godziny czwartej do godziny dziewiętnastej byłem dzisiaj w pracy, więc tak i tak chyba bym nie zdążył na mecz. Ale za to jak będziesz jutro na działce, ja, ja tylko lecę rano do roboty też, o czwartej, ale koło myślę ósmej już bym był, więc jak jutro będziesz na działce jakoś, nie wiem, a o której byłbyś na działce? Jutro, jeśli w ogóle przyjeżdżasz, przyjacielu. Mecz dwudziesta trzydzieści, no ja wiem, że mecz dwudziesta trzydzieści, ale o dziewiętnastej dopiero skończyłem mordko pracę, to ja wiesz, chciałem, jeszcze nie dość, że byłem...
Yy, wiesz, nie dość, że byłem cały mokry, spocony, to bym musiał się iść ubrać, musiałbym wrócić do domu, iść się wykąpać, przebrać, a na taki mecz to wiesz, warto przyjść trochę wcześniej, żeby wiesz, w bramki wejść, miejsca zająć, to lepiej, a no halo, halo. Więc ja bym się, wiesz, o, o, teraz do Matiego mówię jakby co, o, halo, halo, no co halo, halo, za halo to w mordę walą, halo, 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 lalo, lalo. Słyszysz mnie? Halo! No to jak nie wiesz, to się dowiedz, zapytaj się tam, nie wiem, mamy, taty. Halo, jesteś? Mordka. Nie wiem, co się stało. Cześć, sekund. Dobra, no jestem, halo, mówiłem, że czekaj chwilę. Dobra, naura, wysiadam. Trzymaj się, mordko, dobranoc. Widzimy się jutro. Dzięki, spoczko, widzimy się jutro, dawaj. Czekam jakby co w konsoli na ciebie. Znaczy w konsoli, na działce jakby co czekam. I mas, mam coś dla ciebie, proszę. A masz czy średnią? Dobra, czekaj, tu już ci zarzucam do P M A. Masz telefon. Chuj cię to obchodzi. Nie no, żartuję, śmiechy. Yy... Be, jeśli się uda, to będę pisał do ciebie na Messengerze jutro. Jak się uda.
Ja się oglądałam.
Więc jakby co, to będę się odzywał na Messengerze, jak sobie dzisiaj załatwię to. Więc wyczekuj info na, snap, na Messengerku, byczku. Dobra, no dobra, to... A, bo on pisze mi tu na live, co nie? Yy, czekaj.
Bo ja się nie bawię nie.
Mm. Starczy ci jeszcze chcesz?
Starszy, starszy.
Y, mam trzy duże i spraya. Dwie duże.
Dobra.
To nie biorę tych małych, te małe to pedalskie są. Yy, nie dał nam na razie żadnego place'a. Nie, bo mamy na minusie. Dobra, teraz będę liczył każdy place i zobaczymy, ile wbijamy na taką gierkę. Całą noc tańczy ze mną cały skład, oho. To nasz lot, tak to robi ekipa, ekipa, o. A ty lubisz ekipę? Nie? A na kogo najbardziej nienawidzisz z ekipy? Żeś mógł podszedł i zjebał takiego liścia.
Co, co?
No, z ekipy.
Mm. Mm. Frizowy albo chociaż co.
Ja bym Frizowi podszedł i zjebał bombę. A trąbie to bym chyba laseczek, laseczkę ciągnął. I pateckim pionę bym zbił, a Frizowi zajebał sierpa.
Czemu byś stronę chciał chciałbym?
Nie no, nie obciągnąć, ale trąba to jest spoko gościu. Bardzo go lubię.
Tak? Zajebany.
Trąba jest zajebisty, kurwa.
Nie Majkowi, nie, że go nie lubię, ale bym chciał podbiec i mu tak kurwa w kolana w zęby wyjechać.
Minimajkowi to bym dał pieniądze, a na operację zębów, kurwa.
Ej, ty tu jest na dole, biegnie.
Gdzie?
Za nami.
Robimy mu Eldorado?
Ej, to to... Po biało. To jest zombik jakiś, dawaj. On ma biało do sto trzydzieści. Chodź, mamuta.
Chuja trafiłem.
To ziom.
Nie wiem, na Spidersie poleciał gdzieś.
A tam, widziałem, tam.
Dobra, jebać to. A z ekipy naszej jordanowskiej, że w sensie nawet starej takiej kiedyś była, a teraz wszystkie osoby razem, tak komuś byś wyjebał liścia. Albo taki rozpiek i takiego afronta. Jak mi, to śmiało mów. O ty kur... o.
Ten telefon wykrywam.
No bo ja jadłem, myślałem, że nic nie ma.
Dasz rad... Da, dasz, dasz radę wejść w wodę? A kurwa. Dobra, chuj. Mogę grać sam, czy wziąć tą kartę?
Może grać sam.
Czy ryzykować? Nie, tam chłopy są, dobra. Już mnie widzą. Dobra, ole, wyłączam zaraz tego live'a, bo mi ping skacze.
O, nieźle. A live'a się zachciało, ku... A. Ku... A ładuje do mnie. Oho.